Cześć, tutaj już mam podłączone urządzenie. Będę testował teraz, jaki to ma zakres częstotliwości i jak to w efekcie będzie słyszalne dla ludzi, bo w samej instrukcji urządzenia nie zauważyłem, jaki to ma wpływ właśnie i oddziaływanie na samego człowieka. No, być może ktoś będzie mógł w komentarzach dopisać swoje zdanie bądź informacje dodatkowe na ten temat, ponieważ no, człowiek jest w 80% z wody, to częstotliwości też mają duży wpływ na nas, więc być może w tym temacie ktoś się lepiej zna i wie coś na ten temat, to może napisać. Jeżeli masz ochotę zasubskrybować ten kanał, to proszę bardzo. Jeżeli chcesz polubić, to też jak najbardziej polecam. No, więc włączam samo urządzenie i zobaczymy, jak to będzie działać. O, już słychać. Więc dramatu dla moich uszu nie ma tutaj na chwilę obecną, aczkolwiek nie wiem, jakie to będzie miało oddziaływanie na dłuższą metę. Urządzenie działa, przyszło, rozpakowałem, zainstalowałem, w sensie podłączyłem tylko do gniazdka, więc tutaj to nie wymaga jakichś nadzwyczajnych umiejętności. Jest przełącznik, co jest dosyć fajną sprawą, ponieważ samo podłączenie do gniazdka i regulację włączania, wyłączania na samej wtyczce by było trochę takie jakby no, minimalistyczne, aczkolwiek też by mogło działać. Tu mamy przełącznik, więc ten przełącznik jest też pod taką osłoną silikonową, więc tak jak mówiłem na poprzednim filmiku, jest bardzo, bardzo fajna opcja, którą można zainstalować po prostu i w samochodzie, i na zewnątrz. Z mojej strony to już tyle. Ten odstraszacz gryzoni prawdopodobnie jest jednym z lepszych, jeszcze tylko tyle, ponieważ z tego, co Czytałem, miał bardzo dobre recenzje i był najczęściej kupowanym urządzeniem, więc ja tutaj też pod tym kątem głównie go wybrałem. Widziałem, że jakieś 800-900 osób wybierało właśnie ten odstraszacz gryzoni i mam nadzieję, że on będzie właśnie spełniał tą funkcję. Pozdrawiam, hej.